Siema wszystkim w następnym piątkowym top 3. W tym tygodniu piątkowe top 3 na Nintendo NES, czy w Polsce Pegasus. Moje trzy tytuły są, dwa są bardzo oczywiste, ostatni może nie tak bardzo. Pierwszy z tytułów, który moim zdaniem jest najlepszy na tą konsolę, to jest Super Mario Bros. Z oczywistych powodów. Gra wywarła na mnie potężne wrażenie, przesiadając się wtedy z małego Atari na Nintendo. Potem drugi tytuł najlepszy to jest Contra, też chyba wybór nikogo nie dziwi, ze względu na to, że to jest najlepsza strzelanka na Nintendo NES moim zdaniem. Grafika, możliwość grania we dwie osoby, zmiana broni i po prostu sama gra i satysfakcja, muzyka, wszystko w tej grze jest super. I trzeci, ostatni tytuł, nie tak oczywisty, gra pod tytułem Shadow of the Ninja. Gra wydana w późniejszym w życiu Nintendo NES. Do mnie trafiła na pojedynczym kartridżu jako jedna gra z Japonii. Gra jest rewelacyjna i moim zdaniem jedna z najlepszych gier na Nintendo NES. Mało która gra jest lepsza od tej. Gra przygodowo-platformowa. Gramy jako ninja, zmieniamy broń. Nadmienię tylko jeszcze, że gra jest bardzo trudna. Jest jedna z trudniejszych gier na Nintendo NES. Ale bardzo polecam, żeby spróbować. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze piątkowe top 3. A jeżeli chodzi o zeszłotygodniowe, to dwie osoby nadmieniły swój wybór. Chodziło o trzy najlepsze gry na Atari. Jedna osoba podała na Commodore, ale te gry są też dostępne na Atari, także nie ma problemu. A dwie osoby, użytkownik o imieniu Jakwej 1978 i Tadi L, czyli Hadi L, nadmieniły swoje trzy wybory. Dzięki bardzo za wkład. Mam nadzieję, że będzie tego więcej. W tym tygodniu rozmawiamy o NES. I chyba na tyle. A jeszcze będzie jedno wideo unboxing mojego nowego tableta. Mój niestety Nexus 7 się ma problem z ekranem. Odesłałem go do gwarancji i kupiłem trochę innego tableta. Jest tańszy tablet. Także zapraszam do następnego wideo, żeby zobaczyć, o co chodzi w tym tablecie, jeżeli to kogoś interesuje. A jeżeli kogoś to nie interesuje, to nie potrzeba komentować, nie oglądać już. Także to do zobaczenia w następnym wideo.